Proszę Państwa, otwieram bramy swoich dzieł. Ostatnie dzieło Detronizacja kary kryminalnej dwa tysiące dwudziesty piąty. Znak zapytania. To jest teza do przedyskutowania, że prawo w sobie jest kryminogenne, czyli pod szyldem przemiany człowieka na bazie środków i narzędzi nie mających nic wspólnego z bytami, czyli wartościami, prawem, dobrem i piękną, pozoruje sobie prawo do przebudowy osobowości człowieka. Mocarz goły ma być postrzegany w złotych szatach. Baśń Andersena o nagim papieżu odsłania prymitywność prawa, obyczaju, ideologii i polityki jako nagiej, bez świata wartości.